Czy w przyszłości powstaną pokolenia geniuszy? Wszelkie, można powiedzieć, mocarstwa Starego Świata, czyli Majowie, Aztecy, Japonia, Chiny, regularnie jakby tutaj władze korzystali jakby z dobrodziejstw natury, żeby przewidywać ruchy wroga, przewidywać strategie wojenne. Majowie nawet mieli kult grzyba, <laughs> który powodował, że oni właśnie uważali to za tak naprawdę pokarm bogów, bo potem odczuwali jakby niesamowite umiejętności.
Witamy w kolejnym odcinku naszej radiowej audycji. Kontynuujemy cykl wywiadów o grzybach, magiczny świat adaptogenów. W ten wprowadza nas Piotr Ląd, prezes zarządu i założyciel firmy Biofusion, producenta substancji aktywnych pozyskanych z grzybów witalnych i roślin witalnych. Witam bardzo serdecznie. Cześć Piotrze.
Witam wszystkich serdecznie.
Dzisiaj poruszymy temat geniuszy, poruszymy temat inteligencji, no i oczywiście grzybów, które mają tutaj pewien wpływ. Mnóstwo badań, obserwacji, które miały miejsce, ale także bardzo prawdziwych teorii.
Tak. No, tu trzeba pamiętać o tym, że grzyby tutaj miały kluczowy element, jeśli chodzi o ewolucję człowieka. Też były ciekawe badania bracia Terence i profesora McKenna, który opracował teorię wesołej małpy. Ta wesoła małpa, czyli jedna z naczelnych łącznie z ludźmi, zażywała regularnie psychoaktywne grzybki, które z kolei bardzo pozytywnie wpływały na rozwój umiejętności poznawczych, umiejętności kognitywne. No i takie zjawisko się też nazywało synestezją. Synestezją to jest jakby łączenie się przypadkowych, nieznaczących różnych ruchów, gestów, no w jakieś znaczenie kluczowe, tak na przykład język nasz, tak? Czyli to, że w tej chwili możemy się komunikować, rozmawiać, słuchacze mogą nas słuchać, to jest kwestia tego, że tak naprawdę nasz mózg się uczy tej synestezji, tak jak dzieci w tej chwili, prawda, się uczą mówić, no to też za pomocą synestezji. I teraz wyobraźmy tego pierwotnego homo sapiens, który znalazł takiego grzyba czy roślinę psychoaktywnego na odchodach jakiegoś bydła, bo szukał pożywienia. I teraz on po zażyciu tego był otwarty na miliony informacji, które ich mózg rejestrował. I tak doszło do ewolucji, tak doszło do powstawania narzędzi, tak doszło do powstawania broni. Tak wszelkie, można powiedzieć, mocarstwa Starego Świata, czyli Majowie, Aztecy, Japonia, Chiny, regularnie jakby tutaj władze korzystali jakby z dobrodziejstw natury, żeby przewidywać ruchy wroga, przewidywać strategie wojenne. Majowie nawet mieli kult grzyba, <laughs> który powodował, że oni właśnie uważali to za tak naprawdę pokarm bogów, bo potem odczuwali jakby niesamowite umiejętności, powodowali, że mieli dużo lepsze efekty jakby swojej pracy, znajdowali dużo lepsze rozwiązania w życiu codziennym. I tu się ukuła taka teoria, czy w przyszłości powstaną pokolenia geniuszy. Są zwolennicy takiego podejścia, uważający, że jeśli my regularnie tutaj będziemy zażywać długofalowo substancje aktywne, które prozdrowotnie wpływają na funkcjonowanie mózgu, to przyspieszymy jakby cykl nauczania naszych dzieci. Powodujemy, że dużo szybciej mózg się rozwija, dalej zachowujemy elastyczność, szybkość tworzenia nowych połączeń neuronalnych, a nowe połączenia neuronalne No to oczywiście jest poprawa koncentracji, zapamiętywania, to oczywiście też jest to poprawienie umiejętności rozwiązywania problemów, no i w efekcie po prostu jesteśmy geniuszami.
Czyli adaptogeny potrafią nam w tym pomóc. Ja chciałem zapytać, jak mają się adaptogeny do chociażby ich zażywania pod kątem wieku? Czy dzieci też mogą przyjmować grzyby? No chodzi tutaj też o rozwój tej inteligencji.
To jest bardzo dobre pytanie, bo w tej chwili są prowadzone badania w Stanach Zjednoczonych nad dwóch grupach pacjentów. Jedna grupa pacjentów to są dzieci od lat 3 do 10, które mają różne ubytki z powodu chorób neurotycznych, padaczki, mają jakieś ubytki, defekty właśnie w korze mózgowej, jak i też druga grupa to jest po prostu grupa osób starszych z demencją. W obu przypadkach na podstawie tych badań, do których się tutaj dogrzebałem, jest statystycznie istotna zmiana poprawy funkcjonowania obu grup przy regularnym przyjmowaniu odpowiednich preparatów na bazie grzybów i roślin witalnych. Ludzie, którzy są starsi, mają demencję, no to po prostu zaczynają normalnie funkcjonować, pamiętać, kojarzyć, jakby zachowywać wokół siebie, robią wszystko, natomiast dzieci wychodzą właśnie ze stanów lękowych, ze stanów padaczkowych, zaczynają też normalnie funkcjonować, wracają jakby do cyklu nauczania, czyli tutaj jakby też udowodniono naukowo, że te grzyby i rośliny witalne, czyli w skrócie adaptogeny, mogą właśnie poprawić funkcjonowanie mózgu i rozwiązywać takie wyzwania świata dzisiejszego.
Dużo się obecnie słyszy o rozwoju sztucznej inteligencji, no ale jak słyszycie kwestię rozwoju naszego mózgu, naszej inteligencji, naszego umysłu, to niezwykle pomocna sprawa przy okazji adaptogenów. Piotrze, co jakiś czas też przypominamy o dostępności tych cudownych, fascynujących preparatów adaptogenów. One nie są takie ogólnodostępne, jak je można zdobyć?
Tak. To najważniejszą rzeczą to jest to, że w tej chwili w ogóle zagadnienie grzybów, adaptogenów w Europie jest tematem nowym, raczkującym. Stąd też ta nasza audycja, żeby przybliżyć trochę zagadnienie. Ja jako producent substancji aktywnych, potem suplementów diety, no i ogólnie rzeczy spożywczych na bazie adaptogenów, no w tej chwili chcę propagować jakby tą ideę. Teraz chcę bardziej udostępnić te produkty, czyli na naszej stronie internetowej za pomocą strona kontaktu mailowego. Ja współpracuję jako producent kontraktowy też z innymi producentami żywności, suplementów, czy też tak zwanych superfoodsów, czyli batonów dla sportowców, żeby tam te wszystkie substancje propagować, no bo dzięki temu też poprawiamy funkcjonowanie i składniki odżywcze, które docierają do człowieka.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i tradycyjnie już zapraszamy do kontaktu z Tobą między innymi przez media społecznościowe.
Tak. Słuchajcie, serdecznie zapraszam, żeby mnie znaleźć na Facebooku. Piotr Ląd się nazywam, dla przypomnienia. Pisać prywatne wiadomości, ja z chęcią odpowiem na każdą. Podpowiem, gdzie szukać, jak szukać, jak kupić, co dobrać. Zachęcam też do odwiedzenia naszych profilów firmowych na Instagramie, na Facebooku biofusion.io, to jest nasza strona internetowa i do zobaczenia.
Magiczny świat adaptogenów to cykl naszych audycji. Kontynuujemy w przyszłym tygodniu. Zapraszamy na kolejny poniedziałek na godzinę 13:30. Opowiemy m.in., moi drodzy, o tym, jak grzyby, adaptogeny mogą pomóc w walce z uzależnieniami i depresją. No, niezwykle ważne wątki w XXI wieku. Bądźcie z Radiem Bielsko.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.